Podaj kod. Cwaniaczku jeden.
No to popatrz.
Dobra, patrzę.
Dziewięć,
dziewięć, osiem, trzy, osiem, osiem.
osiem, trzy, osiem.
Tak, widzowie, dołączajcie, stalkujcie go. Dołączajcie, sto z tego, że to nie jest na żywo. Startuj to, bo widzowie, widzowie, wi, widzowie...
I już nagrywamy?
No. Widzowie, on nie oglądał Włodzimierza Białego całego.
Dobra, chiński turek.
On nawet jednego odcinka nie obejrzał, a oglądał dziwniejsze rzeczy.
Dobra, dobra.
Ja tu jestem najle- największym fanem tutaj z tej dwójki Włodzimierza Białego. Ja obejrzałem wszystko. A on, on poleciał do Turcji na przeszczep włosów w tym czasie.
Gramy jedną rundę. Dobra, intro.
Dobra. Patrz.
Dobra, gramy.
Patrzcie, jak go będę rozwalać. Na BlueStacksie jest opóźnienia, ale dobra.
O!
Chiński Turek, was rozmiecie. Skończycie w klozecie.
O kurczę, ale rymek.
No, anime się nie boi zdisować. Kradnę teksty od, od tego, od Tiger Bonzo.
Aha. Ja też znam Tiger.
Rap Tigera, was rozjedzie. Skończycie w klozecie.
Skończycie na obiedzie. Ale ty dobry jesteś.
No ja już przyszedłem, a ty co?
No ja tu stoję. Dobra, przyszedłem też. Teraz utnę ten moment.
Dobra. Patrzcie widzowie, jacy... O kurde, jaki jesteś waleczny. Waleczny. To jest, to jest podróba chińskiego Mariusza Pudzianowskiego.
Nie, to jest Marcin Dubiel. Marcin Dubiel był taki czerwony.
A no w sumie dobra.
A on, on walczył na tym, na High League'u czy na Fejmie?
Zależy. Z Albertem na High League'u, a z Blońskim na Fejmie.
Ale, a, ale tak ostatnio to było na Fejmie?
Na Fejmie, no. Yy, I dwadzieścia, siedemnaście minut trwała walka i to było takie gówno. Ja przy tym zasypiałem normalnie.
No.
Nie dało się tego oglądać.
Ja przeskipowałem tą część.
Mhm. Patrzcie widzowie, drugi, e, drugi Józef tam był. Józef Piłsudski. Nawet chyba trzeci był, nie widziałem.
Oby była jakaś fajna mapka.
Pod Józefa na idealna musi być. O nie, najgorsza mapa.
O nie!
To jest gówno, widzowie. Patrzcie, o kurde, trzy Józefy są.
Ale patrz, to są balls.
ISIS Balls.
<laughs> No, I C lubi grać w piłkę. O, e, musicie oglądać nasz kanał, bo niedługo nasz przyjaciel I C będzie startował na prezydenta w dwa tysiące sześćdziesiątym.
Tak, dwa tysiące sześćdziesiąty. Tutaj proszę baner.
Już niedługo, już niedługo wyjdzie spot promujący.
Tak, tutaj proszę spot promujący baner, promujący wstawić tutaj o. Wstawiłeś?
Tak, jakiegoś, jakiegoś zrobię na szybko.
Dobra. Dobra.
I C dwa tysiące sześćdziesiąt. No, taki mały teaser.
Tylko jedyny Stalin został, czyli ja. Znaczy kto? Kto? Piłsudski.
Ketrab!
Piłsudski, przepraszam widzowie. Pomyliły mi się dwie historyczne osoby dla Polski.
Co? Ty jesteś jakiś nietentegowalny. Ja lubię tą mapę.
Ja też, jedna z moich ulubionych.
No. Nie no, chłopca jakieś szalone triki robi.
Jadę ulicą, na dziecku z Afryki, dziecko rurka.
Nie no, co ty, ale ty, ty nubi jesteś jakiś. Nubi łubi. Ty, ja to przejdę może. Nie!
Przeszedłem.
Nie! Kurde! Dobra, jeszcze jedna.
No, normalnie, patrzcie widzowie.
Ale tańczy!
Basta! No, normalnie. Józef Piłsudski po was idzie, widzowie, idzie was dopaść.
<laughs> Chiński Turek has won the game.
Normalnie. Ponownie dołączenie.
Dobra, gramy.
Cink, cink, ciąg, cink, cink, ciąg, cink, ciąg.
W ogóle nie wiem, kiedy ten film wleci. Oby jeszcze dzisiaj albo jutro, ale jest jakiś, jak, jest jakiś chłopek do odebrania.
Tak, z epicki z Afryki ja go odebrałem, ale to fajnie jest.
Ja też,
Mi brakuje obecnie tylko y, czterdziestu ośmiu tysięcy punktów do zdobycia, y, do zdobycia kadencji na dwa tysiące sześćdziesiąt, ale nie robię tego, bo I C nie może mieć żadnej konkurencji.
ja też go... Że co?
No. Bo to trzeba mieć punkty w Fortnite, earningsy.
A, F N C S-y.
Earningsy trzeba mieć duże.
No, są, są te takie tytuły w Fortnite teraz dodali, że, jakieś, że jakoś tam znajomych można sobie znajdywać przez to. I ja dodałem tam, jakichś chłopów dodaję, bo ja dodałem sobie F N C S, turnieje i coś takiego, i wyzwania chyba. No kurde, bol mnie jakiś bije!
Ja, I C
Ty, czemu jakiś chłop nazywa się tu zielony? Panie, panie prezydencie Ukrainy.
O kurde, widzowie, nie, zielo, zielony brek, to jest zielony brek, widzieliście, patrzcie. E, wiesz, gdzie stoi zielony brek? Obok takiego gościa, e, gościa, na, pod gościem takim z irokezem różowym. To jest zielony brek w kapeluszu czarodzieja.
O, lasery!
Patrz, widzisz? Stoi tam taki zielony brek w kapeluszu czarodzieja. O.
A no widzę, a czemu nie jest srebrny?
No bo...
Bo jest zielony. <laughs> Nie no, już ktoś zginął. Nubek. Co ty kopiesz tu?
Kopię innych. A teraz będę bić żonę.
Nie no, nuby jakieś.
Nubki. Nubs. No! Pennywise mnie zablokował.
Co? Ty, ale to było łatwe.
Co?
Ty, ty zginąłeś?
No, Pennywise mnie zablokował, kiedy skakałem. Dobra.
Dobra, to oglądaj mnie, oglądaj mnie. Pa.
Giganub mom. O nie, moja ulubiona mapa akurat.
Lawalandy?
No. Patrzcie widzowie na tego nubka.
Patrz, Zieliński zero dwa tam jest. Nie! A. Wygram to... Osiem. Kurde, kurczak! Hensolo jakiś.
Ty miałeś nick w Brawl Stars mały nobek. I w Clash Mini mini nobek.
No miałem. Bardzo. No. A no, bo było coś... Ty, była ta gra Clash Mini, to było fajne.
No. Ale znudziło się, bo nie było za dużo aktualizacji w tamtym czasie.
O! Nie, nie! Ja to w ogóle usunąłem. Jak usunę zaraz życie.
Hmm. Pamiętasz, jak ci chciałem wgrać apok Apokalipto na telefon?
Co?
No, jak, jak, jak ci pokazywałem aplikację do zainstalowania Clash Mini, ja tam było w napisanie tego Apokalipto.
Tak, świetna historia Ketraba. Ty, ja to może wygram. Nie, ten Pennywise!
Marcin Dubiel.
Nie. Dobra.
Pennywise.
Kurde. O! Zgincie, nuby.
Brek, wygraj to. Z tym nubkiem.
O nie. Nie, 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 nie. O, ale się uratowałem!
Dobra, wygrałeś to.
Jest!
Ile? Który, pierwszy win?
Dobra, dwie wygrane.
Pierwszy win?
Drugi. Nie, ale to jest konto na tym.
O kur...
To jest na komputerze, na telefonie mam więcej.
Ja mam na BlueStacksie.
No kurde, niezły filmik, dwa wygrane.
Dobra.
To koniec tego filmu, żegnamy.
Nie, po, poczekaj, patrzcie widzowie, chcę wam pokazać jedną bardzo fajną rzecz. To jest tak zwane... E, już tutaj wam pokazuję, o...